Cześć, jestem Kaiser i ostatnio się dzieje na tym rynku. Ostatnio, nie ostatnio, przez cały rok, przez tą całą serię, oj, <laughs> dzieje się, nieźle się dzieje. Chińczycy kupują prawie wszystko, winduje to ceny do góry. Weźmy na przykład takie glove case'y. Od update'u na trade up na kosy zrobiły trzykrotność. Gamma case'y też ładny wynik, z 12 zł na Steamie do 24 zł na Youpinie. AWP Cmyk Field Tested dwuipółkrotność w ciągu tygodnia. Starcade'y kolejna dwukrotność w ciągu tygodnia. A ja akurat jednego miałem, tylko go sprzedałem przed tym. Ale trudno. W każdym razie zapraszam do oglądania 16 odcinka Drogi do 10 tysięcy złotych. Od razu zaczynam od itemu kupionego na CSFloacie. Jest to jedna AWP Containment Breach w kondycji Battle Scarred. Kupiłem ją przed tym, jak już Chińczycy zaczęli ją skupować. Dałem za nią 47,8 dolara, czyli jakieś 174 zł. W tamtym momencie profit na niej wynosił 25 zł. Myślałem, że to jest jak najbardziej w porządku. Ale teraz na ten moment jest jeszcze lepiej, bo jest to aż 130 zł. I w końcu zabrałem się za sprzedaż itemów, które mi zalegały. Sprzedałem naklejkę Google Eye za 57 zł na CSFloacie. Niestety straciłem na niej jakieś 21 zł. M41S Vaporwave sprzedałem za 244 zł. Straciłem na niej 11 zł. I akurat kilka dni później wystrzeliła ona do 600 RMB na Youpinie, czyli do 300 zł. Więc mój timing jest naprawdę niezły. Zrobiłem tego flipa na Gallery Case'ach jeszcze, ale nie sprzedałem wszystkich, bo w sumie ich cena na flocie, no nie sprzedawała mi się na flocie, to stwierdziłem, że ja po prostu usunę z listingu. No i takim sposobem wyszło, że mam 344 Gallery Case'y w ekwipunku i 42 zł więcej z flipowania na tych 146 Gallery Case'ach, co właśnie ja sprzedałem na CSFloacie, odkupiłem je na Youpinie i tak to właśnie wyszło. I na Youpinie sprzedałem trochę itemków. Jednym z nich jest AK-47 Be The Monster, który sprzedałem za 1362,5 juana. Prawie sprzedałem go na całkowitym dołku. Dołek był dosłownie 1300 RMB, a potem już tylko do góry szedł. W tym momencie w sumie jakbym go sprzedawał, to bym chyba na nim był na zero, a w najwyższym jakby momencie, który był tam z kilka dni temu, to bym na nim był na plus tak jakieś takie 20 zł. <laughs> Więc no unlucky, unlucky. Czyli w końcu na nim straciłem 145 zł. Ale nie mogę natomiast tego powiedzieć o Diglu Stargate, bo na nim nie straciłem, a nawet na nim zarobiłem 23 zł, ale zależy też, jak na to patrzeć, bo z drugiej strony mogłem go podtrzymać i dzisiaj bym zarobił na nim 200 zł. Czy to oznacza, że na nim straciłem? Może, nie wiem, jak to interpretować, ale w sumie nie mogłem wiedzieć, że podrożeje.
A i tak zarobiłem na nim 23 zł, więc zawsze coś. AK Elite Build Factory New też w końcu sprzedałem. Na nim straciłem 16 zł. I jeszcze do tego sprzedałem jednego Umpa Blaze. Udało mi się go jeszcze sprzedać za 746,5 RMB, co dało mi profit 228 zł. Ale niestety już kolejnych dwóch umpów nie udało mi się za taką fajną cenę sprzedać i w sumie w ogóle ich mi się nie udało sprzedać, bo jeszcze ich nie sprzedałem, jeszcze je trzymam. Ich cena się tak w sumie z tych 700, 750 wywaliła do 250 <laughs> i teraz troszkę odbiła i na ten moment są za 315 RMB. O, liczę na to, że może jeszcze troszkę odbiją, ale i tak jestem na nich na plus jakiś tak z 5 zł, więc dość, dość ciekawa akcja z nimi była. A teraz jeszcze największe zakupy na Youpinie w tej serii, bo prawie za aż 7529 RMB. Bo tyle mi zostało z balansu i ze sprzedaży tych różnych itemach na Youpinie. Ale tam nie wszystko wydałem, to chyba 25 mi zostało jeszcze. W każdym razie kupiłem 245 gallery case'ów po 6,8 RMB za sztukę. Czyli w sumie za aż 1666 RMB. Wcześniej mówiłem właśnie, że niektóre z nich sprzedałem w ramach tego flipa, a reszta sobie zachowałem, będę po prostu większą ilością flipował. I na ten moment jedna taka skrzynka na CSFlocie kosztuje jakieś 8 RMB, więc mega dobrze. Kolejne trzy itemy, które kupiłem, to M4 Full Throttle w różnych kondycjach, oj różnych. I to z dosyć niskimi floatami jak na te właśnie kondycje. Jedna z nich jest Field Tested 0,18, druga jest Field Tested StatTrak 0,22, a trzecia to jest Minimal Wear StatTrak 0,11. Teraz akurat ich cena trochę spadła na flocie, ale gdy je kupowałem, to były no taki no dość, dość solidny profit, tak jakieś 20%, 30%. W każdym razie teraz są na taki lekki profit, jednak może być kłopot z ich sprzedażą, bo nie sprzedaje się tak mega dużo na tym CS Flocie. Zobaczymy, zobaczymy. Jako następne itemy kupiłem 5 Twirl and Echo Under Bright Lights. Jak zwykle ten item jest źle powyceniony na CS Flocie. <laughs> Jest droższy o 13% w tym momencie. Kolejne są 3 Deagle Mulberry Factory New, na których jestem aktualnie na plus 14%, jeżeli uda mi się je sprzedać oczywiście. Potem są jeszcze 3 AK-47 Midnight Laminate Factory New z podwójnym zerem. Od momentu, gdy wszedł ten update na kontrakty, to formuła robienia kontraktów została zmieniona i teraz o wiele trudniej jest wytworzyć takie w podwójnym zerze, te kałachy.
I na CSFloacie sprzedałem się za regularnie tak 15% więcej niż na Youpinie. I do tego na sam koniec kupiłem jeszcze jedno Kawaii City Holo i na nim liczę na no tak 20% będzie w porządku, jak zarobię. Podsumowując, ekwipunek tej serii jest wart 6103 zł. O 152 zł mniej od ostatniego odcinka, co jest w sumie wbrew temu, że wszystko idzie do góry teraz. Większość w sumie rzeczy, nie wszystko. No nie wiem, jakimś cudem profit się zmniejszył, <laughs> ale to w sumie dlatego, że umpy Blazy się wywaliły. Plus jeszcze liczę cenę względem buffa. Gdybym liczył względem CSFloata, to wtedy byłbym no chyba tak na plus, jeśli chodzi o ostatni odcinek, a teraz... No jeszcze powiem, że mnie bardzo boli to, że zabrałem się za sprzedaż tych moich itemów, co mi zalegały, a gdybym je po prostu podtrzymał, to bym na nich był na plus albo na zero. <laughs> Więc no, stało się stało. Następnym razem będzie lepiej. <laughs> Na ten moment to wszystko. Do następnego. Cześć!